Sponsorem relacji jest Willerbud, dystrybutor kostki brukowej Polbruk, oferującej usługę projektową gratis.
Sponsorem relacji jest Pasaż Zatorze w Lesznie, pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni handlowej z wiodącymi markami wielu branż w jednym miejscu.
Sponsorem relacji jest salon fryzjerski Monaliza z Leszna.
Relację oglądacie dzięki firmie Wabimex z Buczu w Wielkopolsce, wiodącemu producentowi przetworów z pieczarek, dań gotowych oraz soków warzywnych i owocowych.
Dzisiaj, jak wszyscy wiedzą, obchodzimy Dzień Dziecka i e, dzisiaj przyjechaliśmy tutaj hmm, po to, żeby e, porozdawać różne rzeczy dzieciakom i e, też po to, żeby na niektórych e, twarzach widać, gdy rozdawaliśmy rzeczy, pojawiły się uśmiechy, więc e, naprawdę fajna, fajna sprawa, fajna inicjatywa. Akcja wyszła troszkę na spontanie, ale myślę, że się fajnie udała.
No my z Dominem liczymy na jakieś niespodzianki dla nas, bo my też jesteśmy dziećmi jeszcze przecież. Więc, ale na pewno coś będzie trzeba zorganizować, jakaś czekolada będzie musiała wjechać.
Życzymy wszystkim e, dzieciakom, e, jak i młodszym, jak i tym starszym, wszystkiego naj, najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia i pomyślności i żeby e, wszystkie wasze marzenia się spełniły.
Ja również dołączam się do życzeń, wszystkiego co najlepsze, jak najwięcej przede wszystkim uśmiechu na twarzy i, i takich e, słonecznych dni codziennie, e, każdy dzień wakacji.